Siemka widzowie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. A dzisiaj w odcinku powiemy sobie o Donnarumie, który negocjuje przedłużenie umowy z Milanem, o Thomasie Tuchelu, który zdradza kulisy zwolnienia z Paris Saint-Germain, o Jerome Boatengu, który odchodzi z Bayernu Monachium oraz na sam koniec powiemy sobie jeszcze o wyciekłych koszulkach Manchesteru United. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał tam na dole z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 300 subskrypcji do moich urodzin, które są 13 kwietnia. Może się uda, może nie. Zostawcie oczywiście też pod tym materiałem łapeczkę w górę, jeżeli ten oto materiał Wam się spodoba. No i napiszcie w komentarzu, co wolicie. Newsy piłkarskie, czy ciekawostki i inne filmy piłkarskie. By zresztą pytanie będziecie mieli w komentarzu, odpowiedzcie na nie, no i wróćcie, żeby oglądać odcinek. Więc ja już chyba nie będę przedłużał, no i zapraszam Was do oglądania. AC Milan od dłuższego czasu nie potrafi rozwiązać problemu z Gianluigim Donnarummą. Kontrakt 22-latka wygasa w czerwcu tego roku i od dłuższego czasu władze Rossonerich starają się ją przedłużyć. Zdaniem włoskich mediów młody bramkarz otrzymał już dwie oferty przedłużenia kontraktu i obie odrzucił. Pierwsza propozycja mówiła o przedłużeniu kontraktu na 5 lat i zarobach 6 milionów euro za sezon. Do tego miał dojść bonus w wysokości miliona euro w przypadku awansu do Ligi Mistrzów. Druga propozycja była bardzo podobna. Podniesiono roczne zarobki bramkarza do 7 milionów euro, zachowano wspomniany bonus, a do tego zawarto klauzulę przedłużenia umowy o kolejne 24 miesiące. Agent zawodnika Mino Raiola chce dla Donnarummy rocznego, maksymalnie dwuletniego kontraktu. Na to nie chcą się zgodzić władze Milanu, które uważają, że złożone propozycje odpowiadają realnym możliwościom klubu. Na razie negocjacje między stronami zostały zawieszone, a obie strony dostały czas do przemyśleń. Zdaniem włoskiego dziennika Gianluigi Di Marzio, Donnarumma chce rozważyć jeszcze inne opcje. Zwolnienie Thomasa Tuchela z posady szkoleniowca Paris Saint-Germain spadło jak grom z jasnego nieba. Jak donosi L'Equipe, przedstawiciele klubu ze strony Francji postanowili podzielić się swoją decyzją z takimi zawodnikami jak Neymar, Kylian Mbappe, Marquinhos czy Keylor Navas, telefonując do nich między pierwszą a drugą w nocy po spotkaniu. Część z nich była zszokowana taką decyzją. Do tej grupy należy choćby brazylijski gwiazdor, który żył w bardzo dobrych relacjach z Tuchelem. Niemiecki szkoleniowiec gwarantował Neymarowi dużo swobody na boisku, a poza nim przymykał oko na różne wybryki napastnika. Na Instagramie w miłych słowach trenera pożegnał również Mbappé.
Nikt nie zapomni twojego pobytu tutaj. Napisałeś piękną kartę historii dla klubu. Dziękuję ci, trenerze, napisał Francuz. Pozostali gracze wstrzymali się od głosu bądź uważała decyzję za niezrozumiałą. Tuchel jako pierwszy trener w erze katarskich działaczy wprowadził Paris Saint-Germain do finału Ligi Mistrzów. Miał tego ponownie dokonać, tym bardziej, że Les Parisiens czeka trudne zadanie w 1/8 finału, mierząc się z FC Barceloną. Kontrakt Jeroma Boatenga z Bayernem Monachium wygasa 30 czerwca i jak dotąd nie otrzymał on propozycji przedłużenia umowy. Kicker poinformował, że Bawarczycy nie wiążą już przyszłości z 32-letnim obrońcą. Zarząd klubu zdecydował o nieprzedłużaniu kontraktu z piłkarzem. Odejście Boatenga będzie końcem pewnej ery. Były reprezentant Niemiec przez 10 sezonów był filarem zespołu. Rozegrał dla Bayernu 354 mecze, w których strzelił 10 goli i zaliczył 25 asyst. Jerome Boateng dwukrotnie triumfował z Bayernem w Lidze Mistrzów, Superpucharze Europy oraz klubowych Mistrzostwach Świata. Defensor 8 razy wygrał Bundesligę, a ponadto pięciokrotnie zdobył Puchar i Superpuchar Niemiec. Łącznie sięgnął z Bayernem po 24 trofea. Jerome Boateng wciąż jest kluczowym zawodnikiem Bayernu Monachium. W tym sezonie zagrał w 30 meczach. Na ten moment nie wiadomo, gdzie trafi mistrz świata z 2014 roku. Boateng nie zabrał jeszcze głosu w sprawie swojej przyszłości. Są wycieki nowych koszulek Manchester United. Jeszcze nie wiemy, czy one tak dokładnie, tak samo będą wyglądać, ale prawdopodobnie tak, ale to się jeszcze okaże. Naprawdę bardzo ładne koszulki, mi się bardzo podobają. Dajcie znać, jak Wam się podobają. No, będę przypinał serduszka, jak zwykle. Według mnie są bardzo ładne. To są te u góry, to są koszulki najprawdopodobniej standardowe, podstawowe, a te na dole to są koszulki wyjazdowe. Więc no, bardzo ładne, mi się podobają. Jeszcze nie wiemy do końca, czy tak dokładnie, takie dokładnie koszulki takie będą, ale jest większe prawdopodobieństwo, że właśnie takie będą. Piszcie w komentarzu, co o tych koszulkach sądzicie. A ja oceniam je tak mocne, daję mocne 8,5 na 10. Tyle z tego materiału, możecie stawić łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem tam na dole, żeby nie przegapić kolejnych takich newsów, bo są one tutaj teraz będą na tym kanale dosyć często newsy. Planuję robić je tak 3-4 razy w tygodniu, więc zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem mojego kanału. A oprócz newsów są tutaj takie filmy z ciekawostek, z serii Najlepsi piłkarze. Polecam subskrybować z dzwoneczkiem. Bardzo będę wdzięczny, ponieważ lecimy po 300 subskrypcji. Ja już się będę z wami żegnał. To tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i co? Trzymajcie się i piona!